Dzień dobry, dzień dobry. Kłania się Rafał Chwaliński. Witam Was bardzo serdecznie. A dzisiaj jestem nad piękną wodą. Zobaczycie pod koniec, gdzie i dokładnie pokażę Wam mapkę. Piękne miejsce, piękna pogoda jesienna, dobre ciacho, więc będę przegryzał, opowiadając Wam trzy pytania na dziś. Mój kolega by powiedział, no facet je, ciągle nad wodą jedzą. Nad wodą dobrze smakuje. Kto nie lubi, no trudno. Nad wodą dobre ciacho. Niestety kawę wypiłem wcześniej. Dzisiaj zostanę przy słodkim, bardzo pysznym, serowym ciasteczku. O czym dzisiaj? Słuchajcie, tak na dobrą sprawę yy, mam parę tematów. Na pewno jeden jest na tyle frapujący, że warto go poruszać i wskazać, dlaczego się tym zajmujemy, a inne poboczne. Zaczniemy od takiego tematu, który jest może wiodący, może zastanawiający, na pewno intrygujący. Chodzi o P Z W. Tak, tak, P Z W. Nieustający temat, który frapuje, interesuje wszystkich i zastanawia, co dalej z tym P Z W. A nic. Szczerze powiedziawszy, nic. Każdy by chciał wiedzieć, co z tym P Z W i dlaczego, ale nikt w tej materii nic nie robi. Obserwatorzy dnia codziennego Polskiego Związku Wędkarskiego są osobami, które nie interesują się poprzez to, że nie uczestniczą w życiu codziennym tegoż związku. Ale natomiast ich ciekawość zżera co dalej. Czy dokopią, czy też nie, czy będzie coś z tego, czy też nie. Ujmę to tak. Ci, którzy nie chodzą na zebrania, to ich sprawa. Ale ci, którzy pozwalają na to, żeby zostali wybierani decydenci, w kołach, a później delegaci co cztery lata z tychże kół, a to już jest inna kwestia. Bo co niektórzy później się zastanawiają, dlaczego mają takie opłaty, <clears throat> dlaczego tak drogo, co z tego wynika. A nic, po prostu nic. Dostają się do zarządów i piastują te stanowiska osoby, które nigdy w życiu nie powinny tam być. Absolutnie w żadnym wypadku. A dlaczego są? Dlatego, że wy tam nie chodzicie. Wy, wy, dokładnie wy. O, przepraszam, może ty, może tamten się pojawiacie. Ale cała reszta? Nie chodzicie na zebrania. A teraz dobry okres, dobry czas na to, żeby się na walne pojawić, przygotować, zadać pytania, skrzyknąć się i powalczyć. Powalczyć o nowy pomysł, o nowe rzeczy, o nowe wybory. Doświadczenie wskazuje, które teraz odbyło się, że wybory są ważne. Bardzo ważne, bo jednak można coś zrobić i coś zmienić. Ale czy wam się chce? No właśnie. Czy wam się bardzo chce? Lepiej zostać na Facebooku, na YouTubie i pisać do bani, co wy tam z tym P Z W robicie i tak dalej, i tak dalej. Nic to nie wnosi. To jest takie szczekanie pieska za płotem. Nie ugryzie, krzywdy nie zrobi, odstraszy, nie odstraszy. Po prostu sobie za kratkami, za siateczką poszczekuje, pokazuje właścicielowi, że jest ważny. No właśnie, chcecie być takimi pieskami, które tylko na Facebooku potrafią hał, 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 nie lubię, nie znoszę, rozpadną się i tak dalej. <clears throat> No, chciałbym, chciałbym teraz y, przeczytać komentarze, kto na ten temat coś napisze, że został urażony. Wiecie, że ja się nie pitolę w różnych wypowiedziach i w różnych sformułowaniach. Możecie się ze mną nie zgadzać. Nie musicie mnie lubić. Nie jestem zupą pomidorową, ale też i żadnym innym obywatelem, który wymaga tego, żeby go lubić w jakikolwiek sposób. Ale od czasu do czasu tych, którzy oglądają, piszą, yy, chciałbym Jakby powiedzieć im o tym, że jednak trzeba się angażować, trzeba coś robić, bo w innym wypadku osoby, które nigdy nie powinny być w związku, na takich stanowiskach będą je piastowały. Dlatego, że pustka nie lubi pustki i zawsze czymś ją wypełnia. Może to przewrotnie brzmi, natomiast tak jest. Nie da się tego inaczej opisać. Jak tylko w ten jeden, jedyny sposób, że jak nie wy, to ktoś inny. Czy dobrze będzie? A, to się już okaże później. I będziecie mogli weryfikować i pomstować przez najbliższy y, okres czasu. No i przy tym zostańmy. Jak się sami nie, zbie- nie zbierzecie, to nic po jakichkolwiek zmianach, które miałyby mieć miejsce. I po rewolucji, i po ewolucji. Zostanie tak, jak jest, czyli do bani. To tyle na temat P Z W. Zostaje coś jeszcze innego i ważnego w tym wszystkim w ostatnich dniach, ostatnich tygodniach, o których nie mówiłem, a warto. <clears throat> Warto, warto do tego sięgnąć. Drugi ważny temat. Wydaje mi się, że też równoznaczny z P Z W. Mianowicie targi wędkarskie. Och, jak bardzo oczekiwane przez wielu. Targi wędkarskie, które się mają odbyć w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku. I nomen omen. Obie imprezy w tym samym dniu i w tym samym terminie. Chyba że się mylę. Nie wydaje mi się. Silesia Fishing w marcu. <clears throat> Na początku. Rybomania w marcu. Na początku. Co wy wędkarze na to? Kto tutaj gra nieczysto i kto gra fair, nie fair? Czemu to ma służyć? Dlaczego tak biją się? W zeszłym roku na Silesii byłem i było ok. I oni ogłosili zaraz tydzień po tym chyba, jak dobrze pamiętam, swój nowy termin, czyli właśnie na dwudziestego czwartego, na dwudziesty czwarty rok, właśnie marzec. I podali datę. Dlaczego Rybomania zaproponowała ten sam termin?
Będziemy się prześcigać i przeciągać, kto jest lepszy? Czy na południu Śląsk, czy Wielkopolska? No właśnie. Tak to jest, że dajemy sobą pomiatać Polskiemu Związkowi Wędkarskiemu, organizatorom imprez targowych, czy wystawcy, którzy tam będą, w jakikolwiek sposób oponują, oponowali, bądź przedstawili swoją dezaprobatę na termin. Jak ja jeszcze swojego czasu się wystawiałem i jeździłem na targi, to jeździłem na wszystkie prawie imprezy. Na wszystkie prawie imprezy. W jednym roku były trzy imprezy wystawiennicze. Trzy. I dawałem radę. Nikomu to nie przeszkadzało. Było fajnie spotkać się z tymi samymi w różnych miejscach Polski, albo też i z nowymi. Bardzo ciekawe doświadczenie. Natomiast wędkarstwo stało się bazarem. Bazarem w tym złym słowa znaczeniu. Nie w tym dobrym, w złym. Dlaczego? Bo popatrzcie na te stoiska. Popatrzcie na organizację tychże stoisk. Jak one wyglądają, jak na targowisku. Na szybkiego rozłożone, szybko byle z leżaka sprzedane. Dziękuję, do widzenia. Odpowiada wam takie traktowanie? Lubicie być w takim antuażu? Tak mają wyglądać targi? Tak chcecie obcować z tym waszym fantastycznym, rewelacyjnym hobby? No właśnie. Może warto pomyśleć. Może warto przemyśleć. Jedni jeżdżą, drudzy nie. Najbardziej mnie fascynują koledzy, spotkamy się, fajnie, super, rewelacja, kto jedzie, kto nie jedzie, ja jadę, dosiadam się do samochodu. Ach.
Nieraz, nieraz aż taką dziecinadą to jedzie, że nie zastanawiam się, gdzie jest dorosłość. No fakt, można powiedzieć. Facet przeginasz. Dorosłym się już jest po tym, jak się skończy osiemnaście lat, albo założy rodzinę, albo się samemu utrzymuje. To każdy ma swoją skalę, od którego momentu jest dorosły. Ja uważam, że sposób myślenia determinuje dorosłość, a nie wiek, ani to, co robi. I to jest chyba kluczowym aspektem dorosłości. Ja yy, patrząc na te targi, na tą organizację tego wszystkiego, uważam, że ktoś zrobił nas w ciula. Bo chciałbym być jako radio na jednych targach i chciałbym być na drugich targach. Nie ukrywam, że bardzo dobrze jako radio współpracuje nam się z Silesią Fishing, ale odkąd się zmienił gość na Rybomanii, to szlak trafił wszystko. On nawet telefonów nie odbiera. Maili to już nawet nie próbuje odczytać. Szkoda. Kompletnie szkoda. Nie wiem, mamy jakieś parcie na to, żeby chyba udowodnić, że on jest w stanie zorganizować super zarypiastą imprezę. Pod banerami Rybomanii, och, komentarzy cała masa, ogromna masa tych zachwyconych, którzy będą już jechali, już tam grzeją ławkę w pociągu, tudzież w samochodzie sprzątają kanapę, że będą zabierać, ładować się i jechać do tego pięknego przybytku. Nic nie mam do Rybomanii. Kompletnie nic. Tylko uważam, że to jest nie fair. Nie fair wobec innych wędkarzy, wobec ludzi, którzy sprzedają, ludzi, którzy zajmują się dystrybucją. To jest nie fair. To są takie działania, które nie mają nic wspólnego z integracją. Kiedy był w dwa tysiące trzynastym roku, nie, czternastym, przepraszam, inny szef Rybomanii, To powiem wam, że to był facet, który łowił ryby i znał się na organizacji. I doskonale współpracował z wystawcami. Żałuję bardzo, że go przesunęli gdziekolwiek indziej. Na pewno na lepsze stanowisko, w którym zajmuje się. Natomiast na to miejsce trafiły jakieś osoby, które nigdy nie powinny się tym zajmować. Trudno. Wystawcy zaakceptowali to i wystawcy jakby wystawiają laurkę tymże organizatorowi, temuż organizatorowi, że ta impreza będzie właśnie taka, jaka będzie. Albo udana, albo nie. Pytanie, czy dla organizatorów, czy dla wystawców. I na koniec ostatnia jakby refleksja i dygresja, do której już nie będę wracał, ale jakby napomknę o temacie, jak już jesteśmy przy wystawach i przy organizowaniu imprez. Pojawił się trzeci organizator targów, które się nazywają Festiwal Wędkarski, organizowany przez Polski Związek Wędkarski. I po pierwszej edycji jego w Kielcach, po materiałach, które pojawiły się nie w wielkich ilościach, ale pojawiły się, nasuwa mnie, nasuwa mi się jedno pytanie. Czemu to ma służyć? Bo chyba tylko komuś, kto mógł przy tym zarobić. Nie mówię o wystawcach. Yy, ani też nie sugeruję jakieś inne rzeczy. Zadaję pytanie, bo w Polskim Związku Wędkarskim nie wszystko jest transparentne i nie wiadomo, na co wydają pieniądze i dla kogo, bo to nieraz traktują ten związek co niektórzy włodarze jak swój własny portfel. Może tak powinno być. Na to dostali pozwolenie wędkarze. Okej, niech wędkarze za to jakby cierpią. Natomiast sama organizacja, sama idea to mnie bardzo zastanawia. Wskazywanie na to, że można na takim, na takiej imprezie porozmawiać swobodnie, nie trzeba gonić, to szczerze powiedziawszy, To chyba nie jest właściwa forma wywalania dziesiątków tysięcy złotych na organizację czegoś takiego. To zaprośmy ludzi na jakąś otwartą przestrzeń, kawę, festyn, panel dyskusyjny, rozmowy, biesiadę i tak dalej. Dlaczego od razu musimy robić, czy musicie w związku robić coś takiego jak festiwal, <clears throat> który jest giełdą znowu stanowisk handlujących. Ciekaw jestem, czy się zwróciły pieniądze tym, którzy wystawili. Mówię w wartościach netto, nie mówię o obrocie. Po prostu. I czy nagadali się wystarczająco dużo ci, którzy tam przyjechali, by móc porozmawiać z innymi wystawcami. Ale zastanawia mnie jeszcze coś innego. Co dane okręgi tam robiły? Jaki cel ich był? Z czym tam pojechali? Mieli ciekawe jakieś prelekcje, mieli ciekawe opowieści o swoich okręgach, mieli ciekawe y, historie tego, co dokonali, zrobili, pochwalili się. Czemu to miało służyć? Rozdać czapeczki, zapalniczki, y, jakieś książeczki, smycze i tym podobne rzeczy? Czy to nie uwłacza wam, że za wasze pieniądze rozdają rzeczy, które tak na dobrą sprawę, gadżety warte nic, z nadrukiem, tak bardzo was rajcują? No okej, dobrze, niech tak będzie. Rajcują was. Mnie nie. Wolałbym spotkać się na jakimś dyskusji, na jakiejś rozmowie, na czymś bardzo konstruktywnym, bardzo dobry przyczynek do tego, żeby zwołać ludzi, żeby porozmawiać, żeby zaprosić naukowców, którzy są w Radzie Naukowej Polskiego Związku Wędkarskiego, przedstawić szerszej grupie wędkarzy ciekawe panele dyskusyjne.
Wiecie co? I są takie rzeczy robione. Robią to po części politycy i działania społeczne. A już dobra, pomijam polityków. Ale zobaczcie imprezę Owsiaka. Koncert koncertem, ale są panele dyskusyjne. Zapraszani ciekawi ludzie do rozmów w namiotach, dyskusje, długie, długie dyskusje, rozmowy. <laughs> Tu nie, tu handelek, many, many. Aż, aż przykre, aż żenujące, że tym z jednej strony słowo jest takie, że to wędkarstwo jest rewelacja, jest czymś, stylem życia fantastycznym, a z drugiej strony sami siebie oszukujecie. Kołowroteczek, haczyczek, żółtunia, wętunia, ile to kosztuje, kupujemy pierdółki, jedną, drugą gumę, trzecią, czwartą, machamy, rzucamy i guzio z tego mamy. I kasę bulimy za co? Za śmieci, które na dany sezon zużyjecie, nie zużyjecie, zostawicie w zaczepach, połamiecie i tyle. Poskręca się żyłka, <clears throat> zajedziecie kołowrotek, odeślecie do grobelnego, żeby wam nasmarował, albo do kogoś innego, do Rafała. I już. I to jest, to jest to hobby, to jest ten styl życia. A żebyście się w język ugryźli. Ci, którzy tak twierdzą i tak mówią. A gdzie to spotkanie? Gdzie te rozmowy? Gdzie ta wspólnota? Ona tylko jest przy sklepiku? Tylko przy yy, jadłodajni? Tylko przy piwku tam gdzieś będąc po bokach, siedząc w różnych zakamarkach? Tak. Dużo was, yy, kochani wędkarze, widziałem, którzy siedzieli sobie, popijali w samotności. Wielka mi radocha. Wielka.
Ale ci to od marketingu to mogliby się wysilić troszeczkę i stworzyć coś bardziej rozwojowego. Bo zmiana y, targowisko na festiwal to żadna zmiana. Wrzód przypudrowany dalej jest wrzodem. I nie zmienia to faktu, jak go nazwiemy. A wy, wędkarze, to jest właśnie do pierwszego pytania odnoszenia. Akceptujecie to wszystko, lajkujecie, cieszycie się, bijecie brawo i nic z tego nie macie. Kompletnie. Podobał mi się jeden mem, a raczej tekst, że facet pozna kobietę zirytowaną na swojego męża, wędkarza, i przyjmie od niego, od niej sprzęt wędkarski. Chyba to tak, to tak jest. To jest na takim właśnie poziomie. Myślenie tych wszystkich, którzy zgadzają się na to, jak bardzo są robieni w konia i lubią być robieni w konia, bo się wtedy dobrze czują i są docenieni jako konie. Trzeba tylko ciągnąć kasę dla tych, którzy ją przyswajają. I to skutecznie. Tego wam życzę, żebyście może przez tą zimę troszeczkę pomyśleli. Sorry, że tak mówię. Ale cóż innego zostaje, jak nie wyrażenie swojej dezaprobaty na postawy, które są mało postępowe. Dziękuję. Trzymajcie się. Do następnego razu. Hej.